Jak wymawiacie moją nazwę? Jeśli nie wiecie, tutaj macie moją nazwę prawdopodobnie Flomiza. Jestem ciekawa, jak wy wymawiacie tą nazwę. Myślałam, że to jest w miarę oczywiste, jak to się czyta, ale pokażę wam klip, że jednak chyba nie każdy wie, jak to się wymawia.
Dzięki, Natalia, za followa. Flomsia, chciałem do ciebie pisać na Instagramie, ale nie mogłem do ciebie napisać. Followa. Flomiza, nie Flomzia. Haha, ja spadam, już miłego grania. Dobra, dzięki. Flomzia. Ha. Nie, właśnie nie, Flomiza, Flomiza, sorry. A nie, nie, no dobra, Flomzia, Flomzia. Ja będę mówić Flomzia. Dzięki, Flomzia, za dzisiejszy pobyt.
W ogóle Flomzia, ej, to brzmi zajebiście. Tak strasznie sweet, nie wiem, o co chodzi, ale ja się zastanawiam, czy moja nazwa jest aż taka trudna do wymówienia, napisz w komentarzu. I w ogóle z czym ci się kojarzy moja nazwa? I czy w stanie byłbyś zapamiętać tą nazwę na dłużej? A jeśli nie wiesz, zaczęłam streamować na TikToku i czasem na Twitchu, więc jeśli jeszcze nie obserwujesz, to zaobserwuj i zapraszam Cię na live'y, więc informacje albo tutaj zawsze daję jakąś informację, albo sprawdzę Instagrama po więcej informacji, czy jest stream, czy nie ma streama.